Siemka! Znajdujemy się właśnie na stadionie piłkarskim w Suchedniowie, gdzie swoje mecze rozgrywa czwartoligowy Orlicz Suchedniów. Nie! To na koniec. Witaj, drogi widzu, raz jeszcze. Kamila nie kłamała, a zatem dziś poznasz mnie i moje rodzinne miasto nieco bliżej. Zdecydowanie najciekawszą atrakcją położonego w województwie świętokrzyskim w powiecie skarżyskim Suchedniowa jest ośrodek sportu i rekreacji, który mieści się nad zalewem Kamionka. Jest to ciche i spokojne miejsce, które stanowi doskonałą bazę noclegową z zapleczem sanitarnym, kuchennym i licznymi atrakcjami rekreacyjnymi. Na terenie ośrodka znajduje się m.in. strzeżone kąpielisko, wypożyczalnia sprzętu wodnego, sauna, boisko do piłki plażowej, korty tenisowe, plac zabaw dla dzieci, stoły do tenisa, siłownia zewnętrzna, a także kawiarnia. Ośrodek czynny jest przez cały rok i jest idealnym miejscem dla turystów nie tylko w sezonie letnim. Dzięki doskonałemu położeniu w rejonie Gór Świętokrzyskich jest on atrakcyjny również przez pozostałą część roku. Ośrodek dysponuje 4 domkami kempingowymi oraz polem namiotowym ze stanowiskami karawaningowymi z przyłączami energii elektrycznej, sanitariatami oraz kuchnią. Nic więc dziwnego, że co roku odwiedzają nas turyści m.in. z Niemiec czy Holandii. Jak to mówiła Kamila, idziemy dalej! Znajdujemy się właśnie przed Suchedniowskim Ośrodkiem Kultury Kuźnica, w skład którego wchodzą m.in. kino cyfrowe, oferujące seanse od piątku do poniedziałku oraz ogólnodostępny skatepark. W budynku tym stacjonują Suchedniowska Orkiestra Dęta, Formacja Taneczna Axis, Chór Senior oraz Stowarzyszenie Kuźniczy Krąg. Ostatnia z wymienionych instytucji realizuje stałą akcję pod tytułem Wakacje bez uzależnień, podczas której przeprowadzane są zajęcia o charakterze profilaktyczno-edukacyjnym. To właśnie tutaj ma miejsce coroczna impreza o nazwie Święto Kaszy. W trakcie jej trwania można spróbować potraw zrobionych z dodatkiem kaszy, a są to m.in. pierogi, pieczarki czy gołąbki. Ciekawostką jest fakt, że Suchedniów od wielu lat nazywany jest Kaszanowem. A dlaczego?
To efekt legendy, według której mieszkańcy miasteczka w okresie głodu za worek kaszy sprzedali figurę świętego Jana Nepomucena, czyli opiekuna dobrych plonów i urodzajów, mieszkańcom pobliskiego Rejowa. Od tego momentu Suchedniów zaczęto nazywać Kaszanowem. Rzeźba świętego faktycznie stoi na Rejowie nad rzeką Kamionką. Ale dziś tam się nie wybierzemy. Idziemy dalej zwiedzać Suchedniów. Na moment przenosimy się przed hotel Stary Młyn, który usytuowany jest przy ulicy Berezów 2 na Świętokrzyskim Szlaku Literackim. Obiekt ten mieści się w zabytkowym XIX-wiecznym młynie, gdzie dzieciństwo i młodość spędził światowej sławy pisarz Gustaw Herling-Grudziński. Pamięć o wybitnym twórcy upamiętnia kamienna tablica znajdująca się przy bramie wjazdowej do hotelu. Obiekt dysponuje 15 pokojami, w tym 4 apartamentami, restauracją serwującą tradycyjne potrawy kuchni polskiej oraz dania kuchni światowej, a także salą bankietową, na której organizowane są różne przyjęcia i uroczystości, takie jak na przykład wesela. Na kilku z nich nawet miałem przyjemność kelnerować, ale ciii, nie mów nikomu, tylko chodź ze mną dalej. Szybkim krokiem, a może raczej z pomocą samochodu, przenieśliśmy się na suchedniowski rynek. Tak bowiem nazywane jest miejsce spotkań tutejszej młodzieży. Osobą, która zaprojektowała układ przestrzenny Suchedniowa, jest Stanisław Staszic. Wzorował się on na XIX-wiecznych założeniach przemysłowych Europy Zachodniej i dlatego brak w Suchedniowie jako takiego placu centralnego, a ulice przecinają się pod kątem prostym. Pora na przedostatnie miejsce naszej wycieczki po Suchedniowie. Znajdujemy się właśnie przed halą sportowo-rehabilitacyjną mieszczącą się przy ulicy Sportowej 5. Na terenie obiektu znajduje się pełnowymiarowe boisko do piłki ręcznej, dwa boiska do siatkówki, dwa boiska do koszykówki i cztery boiska do badmintona. Hala podzielona jest na trzy części kotarami, dlatego też w jednym czasie mogą odbywać się zajęcia z różnych dyscyplin. Dla kibiców przeznaczono balkon widokowy oraz 300 miejsc siedzących. Poza tym w budynku znajduje się siłownia, sala do zajęć korekcyjno-rehabilitacyjnych i aerobiku oraz pizzeria Pizza na hali. Odbywają się tu także zawody sportowe i turnieje o zasięgu ogólnopolskim oraz imprezy międzynarodowe. W sąsiedztwie znajduje się także miejscowy stadion sportowy, na który w końcu Cię zabiorę. Obiekt należący do Suchedniowskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji może pomieścić 947 widzów. 847 z tych miejsc to miejsca siedzące. Na co dzień swoje mecze rozgrywa tutaj czwartoligowy Orlicz Suchedniów oraz jego A-klasowe rezerwy, w których mam przyjemność występować. No powiększ się!
No, w końcu. Klub nawiązuje do tradycji powstałej w 1921 roku Sarmacji, która po fuzji ze Strzelcem w 1924 dała początek nowemu klubowi. 12 lat później zespół przyjął nazwę Orlicz. Po wojnie występował też pod nazwami Budowlani i LZS. Towarzyszą mu barwy biało-niebieskie, które w jego herbie znajdują się od wielu, wielu lat. Suchedniowski stadion znajduje się przy ulicy Sportowej 5, dokładnie pod tym samym adresem, co hala sportowo-rehabilitacyjna. Niegdyś swoje spotkania rozgrywała tu także Astra Suchedniów. Klub ten został rozwiązany jednak w 2013 roku. Jej największym sukcesem było trzecie miejsce w świętokrzyskiej klasie A, grupa pierwsza w sezonie 2010-2011. Biało-niebiescy, czyli Orlicz Suchedniów, mogą poszczycić się z kolei szóstą lokatą w trzeciej lidze w sezonie 2009-2010, a zatem w sezonie wcześniejszym. Powoli nam się ściemnia, dlatego, drogi widzu, robimy zakład. Jeśli ja trafię w poprzeczkę, ty dajesz łapkę w górę pod tym filmem, klikasz subskrypcję i oczywiście dzwoneczek. Ha! Musnęło. Dla mnie musnęło, także drogi widzu, niestety albo istety, dajesz łapkę w górę, klikasz subskrypcję i dzwoneczek. Do zobaczenia!